w ramach przesiedleń krzyżowych, żeby opanować potężne tereny swojego imperium, przesiedla część ludności właśnie z Izraela, z Jerozolimy do Babilonu. I w tym szóstym wieku nasi autorzy biblijni stykają się w Babilonie po raz pierwszy tak potężną budowlą. W ogóle oni po raz pierwszy zetknęli się z miastem, które zrobiło na nich kolosalne wrażenie. Proszę sobie jeszcze raz wyobrazić, że oni żyli do tej pory w Judei, w Jerozolimie, gdzie, tak jak opowiadałem to na innych wykładach, Izraelici nigdy nie byli wielkimi architektami, wielkimi budowniczymi. Już świątynia jerozolimska była dla nich wielką budowlą, a była zaledwie kilkunastometrowa i to jeszcze budowana przez Fenicjan notabene, przecież to Dawid zatrudnił króla Tyru Hirama, a więc Fenicjanie budowali świątynię Izraelitom. Izraelici, którzy byli, przy, byli na prowincji przyzwyczajeni do jakichś niewielkich budowli, niewielkich konstrukcji i dla nich już świątynia kilkunastometrowa była cudem świata, nagle w szóstym wieku trafiają chyba do największego miasta całego starożytnego świata. Rzeczywiście, zdaniem badaczy, którzy szacują te dane, Babilon szóstego wieku przed naszą erą był chyba największym miastem starożytności.